Jeszcze rok temu Boris nawet nie przypuszczał, że istnieje taka miłość. Od dawna był beznadziejnie żonaty i zawsze był przekonany, że jego żona Marina jest tą przeznaczoną mu przez los osobą. Inaczej po co kiedyś jej się oświadczył. Ich solidne małżeństwo trwa już prawie dziesięć lat. I oczywiście są owoce tej miłości, ośmioletnia córka Maszeńka i pięcioletni Andruszka. A przede wszystkim Boris nigdy nawet nie spoglądał na stronę. Ale wszystko zmieniło się w jednej chwili, gdy zobaczył Polinę. W tej chwili nogi Borisa przyrosły do podłogi, a w gardle utkwił ciasny węzeł. I nagle mgła przed oczami się rozwiała. Nagle zrozumiał, że tak naprawdę nie żył aż do spotkania z tą cudowną kobietą. A jedynie wegetował. Cudowną kobietę Polinę przywiał do nich do biura niepomyślny wiatr. Ją jako perspektywicznego specjalistę przeniesiono z oddziału z awansem, z czego Polinę była nadzwyczaj zadowolona. Urocza Szkotka o lekkim charakterze i zaraźliwym śmiechu szybko zaaklimatyzowała się w nowym zespole i nawet zaprzyjaźniła się z kilkoma osobami. On zaś w jej obecności blednął i dosłownie nie mógł sklecić dwóch słów. Jednak to nie przeszkodziło mu dowiedzieć się o niej wszystkiego. Kobieta jest o parę lat starsza od niego i szczęśliwa w małżeństwie z odnoszącym sukcesy prawnikiem. Ma dwóch synów w zbliżonym wieku i mieszka w wygodnym nowym mieszkaniu, które razem z mężem wzięli w kredyt hipoteczny. Właściwie jej życie niczym nie różni się od jego, te same dwoje dzieci, ta sama hipoteka. Tylko że żona Borisa nie ma nic wspólnego z prawem. Pracuje jako metodystka w lokalnej szkole. Sam Boris nie rozumiał, dlaczego tak uważnie śledzi życie Poliny, skoro niczego od niej nie chciał. Tylko od czasu do czasu przebywać obok niej, słuchać jej śmiechu, wdychać zapach bardzo lekkiego, ale kuszącego perfum. Tak, czasami jakby przypadkiem dotykać się w rozmowie. Te przelotne spotkania stawały się dla Borisa łykiem świeżego powietrza. Krótką ucieczką od rzeczywistości, z wiecznie niezadowoloną żoną, permanentnym brakiem pieniędzy i dawno znudzoną pracą. I sam tego nie zauważając, mężczyzna zdecydował się na lekki flirt. Aksamitne nuty w głosie, oznaki uwagi, miłe prezenty. Jego zaloty Polinę przyjmowała przychylnie, ale nie robiła żadnego ruchu, by je zachęcać. Co tylko podgrzewało zakochanego Borisa. Wydawało się, że brakuje im odrobiny odwagi, by zdecydować się na coś ważnego. I tu nadszedł firmowy bankiet. Przez całą uroczystą część wymieniali się spojrzeniami jak uczniowie, a gdy zaczęły się tańce, Boris ledwo doczekał się wolnej kompozycji. Oczywiście Polinę zgodziła się. I mężczyzna przez cały taniec ledwo powstrzymywał się, by nie wbić się w jej usta namiętnym pocałunkiem. Krótko mówiąc, Pod koniec wieczoru wymknęli się z restauracji do wcześniej wynajętego przez Borisa pokoju. Każdą spędzoną z ukochaną chwilę Boris smakował jak dobre wino i rozumiał, że ich ryzyko było całkowicie uzasadnione, takiego pochłaniającego szczęścia nigdy wcześniej nie doświadczył. Pauline wydawała się uległa, wyzwolona i gorąca, całkowicie przeciwna jego żonie. I po kilku miesiącach tajnych spotkań Boris zrozumiał, że absolutnie nie chce wracać do domu. Tam wszystko go wkurzało dosłownie. Teraz z trudem znosił Marinę, która, jakby coś wyczuwając, ciągle wlazła z rozmowami, próbowała zaskoczyć w sypialni, przygotowywała głupie niespodzianki. Te jej bezwartościowe romantyczne kolacje. Ledwo doczekiwał się końca i szedł spać, powołując się na zmęczenie. Nie brakowało mu jeszcze kłaść się z nią do łóżka. Czyżby ta płytka kobieta nie rozumiała, że już go nie interesuje i nie jest mu potrzebna? A wyczerpujące weekendy z rodziną dla Borisa dwa dni bez Paliny dosłownie stawały się torturą. I pod byle pretekstem uciekał, aby chociaż napisać do ukochanej. Przecież sama myśl, że w tym czasie należy do kogoś innego, doprowadzała mężczyznę do szaleństwa. Dlatego coraz częściej zaczął rozmawiać z ukochaną, że pora się zdecydować i w końcu być razem. Kobieta go słuchała, ale starannie udawała, że nie rozumie. I pewnego dnia Boris wybuchł. Mam dość tych hotelowych nor i dziennych J M, eksplodował. Mam dość kłamać żonie i szaleć. Czy możesz uciec? Chcę z tobą żyć. Pauline się skrzywiła. Wybuch gniewu kochanka ją przestraszył i zmusił do powrotu do rzeczywistości. Chcę z tobą żyć, powtórzyła, czy ty w ogóle rozumiesz, że wspólne życie to wcale nie same różowe sny? Jak tylko nasza relacja wyjdzie na jaw, spadnie na nas lawina problemów. Boris wzbił się w powietrze. Niczego się nie boję. Jakie problemy? O czym ty mówisz? Rzeczywiście czuł, że dla Paliny jest gotów przenieść góry. Kobieta się zamyśliła, a potem z niepokojem zapytała, problemów jest wiele. Choćby gdzie będziemy mieszkać. Zastanawiając się przez chwilę, Boris rozjaśnił się. A ty przecież masz swoje mieszkanie. Pauline była zaskoczona. Kilka razy przyprowadzała kochanka do domu pod nieobecność męża i synów. Ale jak zręcznie on to wymyślił, nawet o jej opinię nie zapytał. W głowie kobiety roiło się od pytań i nie zamierzała zwlekać. Czyli swoją kwaterę zostawisz żonie, a mnie proponujesz wyrzucić własnego męża? A kto będzie płacić za hipotekę? Ty. Ukochany skinął głową. Swoje mieszkanie zostawię dzieciom. A o twoim mężu nawet myśleć nie mogę. Rozwódź się. I Pauline się zamyśliła. Rozpaczliwie nie chciała nic zmieniać w swoim życiu.
Przez lata małżeństwa przyzwyczaiła się do męża i jego nawyków. A poza tym jedno to spotykać się potajemnie, ukradkiem. Otrzymywać szalony napęd z poczucia niebezpieczeństwa i czuć się pożądaną. Coś zupełnie innego to porzucić wszystko dla Borisa. A przecież on dla Poliny jest ciemną końską. Kto wie, jaki jest w życiu codziennym. Czy znajdzie wspólny język z jej dziećmi? Gorączkowo rozważając sytuację, szukała właśnie tych słów, które skłonią go do zmiany decyzji. Najpierw poprosiła Borisa, aby na nią nie naciskał. A potem zebrała się na odwagę i powiedziała: przepraszam, Borys, ale nie jestem gotowa. Wydaje mi się, że to wszystko to po prostu głupi błąd. Nie powinniśmy byli zaczynać. Po prostu nie powinniśmy, ale słowa te tylko rozwścieczyły mężczyznę. Zmęczył się życiem bez miłości i nie zamierzał już dłużej czekać. Nie mów głupstw, krzyknął. Dziś sam wyznam żonie prawdę. Ty też porozmawiaj ze swoim mężem. Jego oczy zapłonęły dziwnym ogniem, tak że Polina nawet się cofnęła i pospiesznie się pożegnała. Całą drogę do domu Boris powtarzał w myślach płomienne przemówienie dla żony. A gdy tylko przekroczył próg, ogłuszył Marinę wiadomością, że pokochał inną kobietę. Podczas gdy gorączkowo pakował walizkę, żona stała jak posąg, gryzając wargi. A on co chwila na nią spoglądał. Byle tylko nie zaczęła płakać, bo Borys nie znosił kobiecych łez. Odchodzę, powiedział cicho. Dzieciom wszystko wyjaśnij sama. Powiedz, że będę ich odwiedzać, odpowiedziała mu cisza. Boris nawet niespokojnie się obejrzał, a Marina gwałtownie odwróciła się. No i dobrze, rozjaśnił się mężczyzna, biorąc jej milczenie za zgodę. Zbiegał po schodach, po drodze wybierając numer ukochanej. Ale za każdym razem w słuchawce słyszał tylko krótkie sygnały. Mocno rozdrażniony, poszedł do matki. A następnego ranka czekał na Polinę w holu firmy. Zablokowałaś mnie? Zapytał kochanki w rozpaczy. Kobieta spuściła wzrok. Przepraszam, wyszeptała. Nie zmienię swojego życia. Mieliśmy z mężem niewielki kryzys, ale jesteśmy razem od wielu lat. Po co zaczynać życie od nowa? Boris aż się wzdrygnął, jakby otrzymał policzek. A co z naszą miłością? Wykrzyknął, nie rozumiejąc. Wyrzuć swojego męża, a będziemy na zawsze razem. Nagle poczuł, jak ziemia usuwa mu się spod nóg. Przecież to dla Poliny porzucił rodzinę, a ona nie zamierza nic zmieniać. Naprawdę cię kocham, wyszeptała kobieta, delikatnie dotykając jego ramienia. Ale nie jest gotowa ryzykować swojej przyszłości. Jej Mateusz nie wyprowadzi się z mieszkania, bo hipoteka jest na niego. A co będzie z dziećmi, jeśli nie przyjmą nowego męża mamy? Poza tym Polina wie.
Ile Borys zarabia? Po odliczeniu alimentów i spłaty hipoteki zostanie bardzo mała kwota. A dzieci mają zajęcia i treningi. I ona sama ma wiele potrzeb. Z czego będą żyć? To wszystko próbowała wytłumaczyć zdenerwowana kobieta blademu jak ściana ko. A on czuł się jak oszukane dziecko, któremu obiecano prezent, ale go nie dano. Przecież porzucił dla niej żonę i dzieci, a ona wylicza, że zostawienie męża jest dla niej nieopłacalne. Gdzie tu miłość? Ale Pauline tylko obojętnie wzruszyła ramionami. Miłość przychodzi i odchodzi, ale jeść się chce zawsze. Powiedziała cynicznie i odeszła. Tego samego dnia Borys dowiedział się, że jego kochanka złożyła wniosek o przeniesienie do innej filii. Pauline wracała do domu, rozdzierana okropnymi myślami, udawany cynizm przyszedł jej z ogromnym trudem. Naprawdę kochała Borisa i z trudem wyobrażała sobie życie bez niego. Ale nawet dla tej wielkiej miłości kobieta nie była gotowa na nierozważny krok, porzucenie rodziny. Serce boleśnie się ściskało, ale z każdym krokiem powtarzała sobie nie, nie i nie. Mieszkanie przywitało ją niezwykłą, głuchą ciszą. To było bardzo dziwne, bo dzieci pojawiały się w domu wcześniej niż ona i zawsze urządzały wesołe zabawy. Poza tym przy wejściu potknęła się o jakieś torby i pudła, przecież oni nigdzie się nie wybierali. Nie zdejmując butów, ruszyła do kuchni i zderzyła się z bladym, ponurym mężem. Gdzie są dzieci? Wykrzyknęła zaniepokojona Pauline. Mateusz zmarszczył brwi. Wszystko z nimi w porządku. Są u mojej mamy. A ty chodź, będziesz jeść. Pauline rozjaśniła się. W ciągu roku związku odkryła, że Borys wcale nie pomaga żonie, a jej Mateusz jest zupełnie inny. Patrz, podgrzewa jej kotlety z puree. Wyjmuje z lodówki sałatkę warzywną. Znaczy, że dokonała właściwego wyboru. A ta cała miłość to bzdury. Umywszy się i przebrawszy, Pauline usiadła do stołu, opowiadając Mateuszowi o nieistotnych nowinkach. A on słuchał, podpierając dłonią policzek. A gdy żona poprosiła o herbatę, milcząc podał jej swój telefon. Przeczytaj. Dziś mi przysłali. Pauline z ciekawością chwyciła urządzenie i zamarła z otwartymi ustami. Jej oczom ukazały się zrzuty ekranu z miłosnej korespondencji z Borysem. I to najbardziej pikantne, z pewnością nie przeznaczone dla obcych oczu. Jakaś Maryna powiedziała mi, że mąż porzucił ją z twojego powodu, niemal obojętnie powiedział Mateusz. Patrząc w okno. Nie skomentujesz tego w żaden sposób. Pauline podniosła na męża pełne łez oczy. Ale to nieprawda, wyszeptała, ledwo łapiąc oddech. Kocham tylko ciebie. Mąż niejasno skinął głową. Ona zerwała się, zalewając się łzami.
Biegała po kuchni, coś krzycząc, dowodząc, przekonując. Ale mąż jej wyraźnie nie słuchał, obojętnie patrząc w okno i łamiąc zapałkę po zapałce. Rozmawiałem z dziećmi, nagle cicho powiedział. Po rozwodzie zostaną ze mną. Chłopcy są już wystarczająco dorośli i zrozumieli to dużo wcześniej ode mnie. Mateusz uważnie spojrzał żonie w oczy. Słyszał swój głos, ale nie mógł uwierzyć, że te twarde słowa wypowiada on sam. Jak oni mogą tak postąpić? Pobladła Pauline niemal runęła na krzesło i wyciągnęła ręce w stronę męża, próbując go przytulić. Ale Mateusz odepchnął ją z niezwykłą dla siebie gwałtownością. Przecież tak kochał swoją Polusię. Za co ona tak z nim postąpiła? Mieszkanie, dwa samochody, budują dom. Wszystko do ostatniego grosza dla rodziny. Pomagał z dziećmi i w domu. Jak głupek starał się ułatwić żonie życie, bo przecież ciągle zostaje w pracy, jest zmęczona. Ona się roztyła i po prostu spuściła w toaletę ich małżeństwo. Przepraszam, nie wiem, co we mnie wstąpiło, płakała w wybuchu Pauline. A Mateusz nagle huknął pięścią w stół. Przestań. Nawet miałaś dość rozumu, by przyprowadzać tu kochanka. Wszyscy sąsiedzi wiedzą, warknął. Więc zbieraj manatki i jedź do matki. Majątek podzielimy zgodnie z prawem. Pauline próbowała krzyczeć, że dzieci nie odda mężowi. Ale Mateusz tylko machnął ręką. Matką jest raczej kiepską. Niech się z nim prześciga, z zawodowym prawnikiem nie ma szans. Życie jest nieprzewidywalne. Zrozumiawszy, jak pomylił się w kochance, Borys natychmiast rzucił się do żony, leżał u jej stóp, prosił o wybaczenie. Maryna mu wybaczyła, ale ich życie nigdy nie wróci do normy. Żona stała się twarda i pragmatyczna. Czasem Borys łapie na sobie jej spojrzenie. Wydaje mu się, że kryje się w nim groźba. I Maryna po prostu czeka, aż dzieci dorosną, by okrutnie się zemścić. Ale Borys nie traci nadziei, że roztopi jej serce. Nie wierzy, że wszystko się ułoży. Mateusz i Pauline rozwiedli się, choć ona do ostatniej chwili błagała go o wybaczenie. Dzieci, jak obiecał, zostały z nim. Zresztą nie musiał uciekać się do prawniczych sztuczek. Nastolatki w wieku piętnastu i czternastu lat same wyraziły swoją wolę w sądzie. Jak to bywa, męska solidarność. Pauline wróciła do matki, płaci alimenty, nie widuje się z synami w ściśle określonym czasie. Miłość do Borysa dawno u niej wygasła, teraz w jej duszy pozostała tylko wściekła nienawiść do człowieka, który zniszczył jej życie. Zresztą Borys żywi podobne uczucia do byłej kochanki. I dzięki Bogu, że udało mu się wrócić do rodziny. Każde z nich żałuje tego, co się stało.
Już nic nie można naprawić. Trzeba po prostu wyciągnąć wnioski i żyć dalej, nie mylić prawdziwej miłości z prostą pożądliwością. Przecież miłość nie zna barier i jest w stanie pokonać nawet śmierć. A rozpusta jest odrażająca, jak każda zdrada. Dziękuję, że wysłuchaliście tej historii do końca. Proszę Was o wsparcie kanału przez polubienie. Nie sprawi Wam to wielkiej trudności, a dla mnie jest to bardzo ważne. Do następnego spotkania.